Nie, o, Szymon.
Jakie działa Resovia przeciw nam może wytoczyć dzisiaj?
E, Jakie działa zostaną wytoczone? Na pewno spodziewamy się Resovii takiej mocno zdeterminowanej, bo zawsze zmiana trenera to jest taki bodziec i dla, dla zawodników, bo chcą się pokazać, bo jest, bo jest nowy trener, aktualnie prowadzi jakby były asystent, ale, ale na pewno gdzieś tam ci zawodnicy, którzy mniej grali, napierali na tych, którzy grali więcej po to, żeby, żeby wywalczyć miejsce w składzie. Natomiast my mieliśmy dwa tygodnie na to, żeby się do tego meczu przygotować. Też przygotowaliśmy się z jednej strony pod taki zespół Resovii, jak, jak oni wyglądali wcześniej, ale też gdzieś tam warianty, jak mogą zagrać alternatywnie. Jakby mówię tu o systemie cztery jeden cztery jeden w bronieniu, też cztery dwa trzy jeden, także w ten sposób przygotowaliśmy się przeciwko Resovii, więc tak jak zawsze ta, ta analiz- bazowaliśmy na, na analizie przeciwnika, ale też na, na przygotowaniu zawodników pod kątem indywidualnym, bo, bo gdzieś tam jeżeli nie wiemy do końca jak, jak taktycznie zagrają, jesteśmy przygotowani na oba rozwiązania, ale też wiemy, że wtedy ten aspekt indywidualny może być ważny w, gdzieś tam w, w, w grze rywala.
Każdy. Otwieram, panowie, osiem razy prawa, osiem lewa.
Ok, noga w przód od razu. Sześć razy pochylam się. Noga w bok. Pięć.
No, jestem już po operacji. Taki standardowy gdzieś tam program. Przewiduję, że po takiej, takiej kontuzji, takiej operacji wraca się gdzieś tam między czteroma albo sześcioma tygodniami, więc myślę, że spokojnie na tego ósmego stycznia na start przygotowań już powinienem być przygotowany, gotowy i zwarty, żeby, żeby no, trenować z drużyną.
Czwórkę muszą przesuwać całą długość.
Drużyny w swoim stylu. Wiemy, jak gramy, wiemy, co poświęcimy, wiemy, jaki jest nasz D N A, znamy swoją historię, znamy swoje wartości, wierni temu bądźmy, nic więcej. Okej, reszta się samo robi. Być tam, gdzie trzeba być. Idziemy.
Dawać panowie, intensywnie.
Kto wygra mecz?
Bo on pierwszy doskoczył. Już dośrodkowanie na drugi słupek, Rybicki jeszcze to opanował, wycofał piłkę, Ceglarz i mamy jeden jeden.
Niezłe dośrodkowanie i mamy bramkę na dwa do jednego. Chyba Sebastian Rudol.
Oni są najgorsi w obronie, nie? Wszyscy?
Dawać pan, dawać!
Dawaj drużynę razem z dużą determinacją, duża pewność siebie. To są nasze trzy punkty dzisiaj. Kto wygra mecz?
Dobrze?
Musisz im to puścić, będę żył, spokojnie.
Na pewno cieszę się przede wszystkim z tego, że wygraliśmy. Cieszę się również z bramki. Wiadomo, że <laughs> dla mnie zero z tyłu też jest jak bramka i, i też nie ustrzegliśmy się dzisiaj paru błędów. Ja sam myślę, że, że parę takich popełniłem, ale najważniejszy jest efekt końcowy. Bardzo się z tego cieszę i mam nadzieję, że teraz z Bielska przywieziemy trzy punkty. Jeszcze mam jedną wiadomość od, od kibiców. Wszyscy do Bielska, potrzebują waszego wsparcia i mam nadzieję, że, że zrobimy jeszcze dziewięć punktów w tym roku.
Szkoda żółtej kartki, jeden błąd tak naprawdę taki większy, później musiałem strasznie uważać. No końcówka, no do końca trzeba było, było widać, że będą chcieli strasznie pchać, pchać. Udało się wywalczyć te trzy punkty, udało się wybronić ten strzał i
Źle zaczęliśmy na pewno pierwszą połowę, ogólnie mecz, ale z biegiem czasu nasza gra wyglądała coraz lepiej. Tak naprawdę w pierwszej połowie wyszliśmy na prowadzenie dwa jeden, wydawałoby się, że, że w drugiej połowie tylko my będziemy strzelać bramki. Strzeliliśmy na dwa dwa, no ale znamy nasz zespół, my zawsze walczymy do końca, nie poddawaliśmy się, strzeliliśmy na trzy dwa i wygraliśmy.
Nie możemy tak łatwo tracić bramkę, ale to jest praca.
Praca, praca, praca. Teraz dzisiaj macie się cieszyć. I co, no, z punktu widzenia siła mentalna, bardzo, bardzo duży mecz, nie? Stracisz bramkę na początku, podnieś się, konsekwencje, bo te wyniki nasze bramki były konsekwencje. To był moment, kiedy dominowaliśmy, siła mentalna to musi nam zostać. I co, no, zostało nam trzy mecze. Wywalczmy wszystko, co, co możemy, bo marzenia są aktualne, no. Rzeczy duże nie robią się jedenastoma, czy piętnastoma, czy dwudziestoma ludźmi, tylko kiedy wychodzi ten piłkarz, który kiedyś był dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty, on wchodzi i musi dać radę, nie? I mamy Jaś, urodzinę Jasia. Jasiu jest syn doktora, który tak często nam pomoże za darmo, nie dostaje ani grosza za to, co robi dla nas. Więc, no co, no.
Niech żyją, żyją nam! Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam! Kto wygra mecz? Motor! Kto? Motor! Kto? Motor, motor, motor! Kto wygrał mecz? Motor! Kto? Motor! Kto? Motor, motor! Kto wygrał mecz? Motor! Kto? Motor! Kto? Motor, motor, motor! Nusik! Kto wygrał mecz? Motor! Motor! Motor, motor, motor! Kto wygrał mecz? Motor! Motor! Motor, motor, motor!